Jest to pierwsza nasza drukarka stricte tutaj przemysłowa. Czym się wyróżnia od poprzednich drukarek? Na pewno tym, że mimo że komora jest, jest zamykana, to jest ona również już podgrzewana, czyli możemy tutaj utrzymywać stałą, niezmienną temperaturę, temperaturę podczas druku. Jest to drukarka dwugłowicowa, podobnie jak w drukarce omawianej wcześniej firmy Zortrax. Jesteśmy tutaj w stanie drukować jednocześnie z dwóch materiałów, czyli materiał modelowy na przykład A B S, A S A lub T P U i do materiału A S A oraz, oraz, oraz A B S jesteśmy w stanie bez problemu zastosować rozpuszczalny w roztworze materiał podporowy. Pozostajemy również przy tej samej marce, jest to drukarka firmy Stratasys. Model nazywa się F D M Vantage S E. Jest to nasza największa drukarka przemysłowa. Jej pole robocze, mo-, możemy realizować na niej wydruki nawet do, o szerokości czterdziestu, czterdziestu centymetrów. Jest to również drukarka dwugłowicowa, również drukujemy tutaj z takich materiałów jak A B S, jak P C. Do A B S-u możemy śmiało stosować podpo-, materiał podporowy rozpuszczalny w roztworze. Kilka słów jeszcze o tym, co wyróżnia tą drukarkę, oprócz wielkości oczywiście, od poprzedniej drukarki F sto siedemdziesiąt. Możemy tutaj zastosować jednocześnie, jednocześnie cztery materiały. Mamy cztery sloty na materiały, dwa materiały modelowe oraz dwa materiały podporowe. Czy to są ró-, czy możemy zastosować różne materiały? Różne nie. Musi to być ten sam materiał. Po co jest takie rozwiązanie? Na przykład po to, kiedy realizujemy duży projekt i na przykład, e, mamy, mamy, istnieje możliwość, że materiał skończy się podczas naszej nieobecności w firmie. E, przy innych drukarkach taka, taki wydruk po prostu by się zatrzymał i czekał na naszą ingerencję, czyli wyciągnięcie starej, pustej szpuli, e, zaimplementowanie nowej szpuli i wtedy druk dopiero by ruszył, a, a w międzyczasie mógłby na przykład przez kilkanaście godzin stać. Tutaj tak nie jest. Możemy mieć jakby szpulę zastępczą i kiedy główna szpula się skończy, jest pusta, wtedy drukarka automatycznie wymienia sobie, zaciąga materiał z nowej szpuli i wydruk automatycznie jest zrealizowany. Przechodzimy do kolejnej naszej drukarki z serii drukarek przemysłowych, z tym, że opuszczamy już technologię F D M i wszystkie jakby technologie pochodne F D M-u. Przechodzimy do technologii, która nazywa się PolyJet. Tutaj tak już nie jest tak jak w poprzedniej, materiałem nie jest e, tworzywo sztuczne w postaci filamentu na szpuli. Tutaj materiałem rodzimym jest żywica. Jest to żywica światłoutwardzalna, która jest natryskiwana poprzez dyszę na stolik, na obszar roboczy, który podczas druku, e, który podczas druku się obniża, a następnie taka na-, natryśnięta żywica jest utwardzana, e, jest utwardzana światłem, światłem U V.
Mamy tutaj dwie głowice, dwie, jakby dwa zestawy dysz, które, które natryskują nam żywicę. Jedne dysze natryskują materiał modelowy, drugie, druga głowica, drugie dysze natryskują materiał podporny.